Cześć, nazywam się Stanisław Buława i jestem przedstawicielem projektu Dostrzec Człowieczeństwo prowadzonego w ramach Olimpiady Zwolnieni z Teorii. Podczas trwania naszego projektu zdołaliśmy dotrzeć do trzydziestu pięciu tysięcy osób zaledwie jednym postem, a siedemset osób polubiło naszą stronę. Chcielibyśmy podziękować także naszym partnerom oraz sponsorom, którzy wsparli nasz projekt. Od ponad pół roku walczymy z nienawiścią przejawiającą się w świecie rzeczywistym oraz wirtualnym za pomocą naszej strony na Facebooku, gdzie udostępniamy cytaty, artykuły oraz wydarzenia.
Od kilku lat zauważyliśmy postępujące zjawiska hejtu wycelowane w osoby, które różnią się od nas sposobem bycia, orientacją, kolorem skóry, poglądami na tematy kontrowersyjne albo płcią. Pewnego dnia stwierdziliśmy, że czas coś z tym zrobić. Tak właśnie wpadliśmy na pomysł stworzenia projektu. Już od pierwszego posta każdy z nas dawał z siebie dwieście procent, żeby treści, jakie przekazujemy, były przystępne oraz dobrej jakości. Dzisiaj jesteśmy tutaj po to, żeby podziękować Wam wszystkim za to, że byliście z nami przez cały ten czas. Jesteście wielcy.